Siemanko, ostatnio devsi dali nam Design Preview, Future Plans, tutaj update od Trickster i oraz właśnie Design Preview The Skull Merchant. W ogóle co to jest Design Preview? A to myślimy taki system, jakaś taka inicjatywa, nazwijmy to, była na poprzednim roku pod koniec, gdzie właśnie pokazali nam, jakie mają pomysły na Trickstera. W dużym skrócie pomyślę, żeby po prostu go zrewertować, ponieważ ludziom, którzy grali Tricksterem, nie do końca się to spodobało. No i tutaj właśnie nam mówią właśnie, że czym jest Design Preview, czy właśnie tak powiedziałem, takim omówieniem przyszłych zmian potencjalnych i właśnie chcą wysłać nasz feedback, czy nam to się podoba, czy też nie, żeby nie pracowali na tym, nie marnowali to czasu. A jeśli o sam Trickstera, to właśnie powiedzieli nam, że myślą nad jakimś inną zmianą niż tylko po prostu zrewertowaniem go i będziemy wiedzieć o tym w przyszłości, czyli w sumie nic ciekawego. I właśnie czekaliśmy kilka dni na to, żeby dowiedzieć się, co planują ze Skull Merchant. I ze Skull Merchant planują tak, żeby właśnie była ciekawsza to play as and against, żeby jej tego kit był bardziej, tego się nazywa, aktywny w playstylu i bardziej intuicyjny. No i generalnie te wszystkie zmiany, które teraz omówię, nie wiadomo, kiedy jeszcze wyjdą, nie wiadomo, czy w ogóle wyjdą, bo oczywiście czekają właśnie na nasz feedback i osobiście jestem bardzo sceptycznie nastawiony na to wszystko, a generalnie przejdźmy po prostu do rzeczy, co właśnie robią. A więc drony 2.0. Mamy 5 dronów i jak stawiamy drona, mamy właśnie short activation period, czas po prostu, żeby się aktywowało dron i wracamy znowu do dwóch scanline'ów, ale trochę wolniejszego samego drona. Będziemy też właśnie mieć informację, kiedy on nastawia ten dron, mamy właśnie mieć jakieś audio oraz visual indicator. Ale co najważniejsze, to jest to, że będziemy mieć dwa scanline'y, ale niewidoczne. No i to właśnie widzicie na obrazku. Mamy tak bardziej przy dronie taki trójkąciki. To będzie właśnie informacja, że on w tym kierunku skanuje, ale to właśnie dalsze część scanline'u będzie niewidoczna, więc będziemy musieli się nauczyć w sumie na pamięć, jaki jest dokładnie tego zasięg, albo przynajmniej dodge'ować już tak w razie czego, że o, można zaczyna łapać, żeby nie było z tym problemu. Więc to będzie takie trochę, wydaje mi się, męczące, ale to jest jeszcze ok. Natomiast ja mam osobiście problemy z kolejną zmianą, czyli drone control. Będziemy teraz mogli aktywować, że wchodzić w naszego drona i nim po prostu sterować, co wydaje się naprawdę mega ciekawe. Natomiast kwestia jest taka. Jak wchodzimy w drona, mamy system Undetecta i on porusza się trochę szybciej od Skull Merchant, załóżmy te takie 130% movement speeda. Jako że lata, zakładam, że on tego przelatuje przez vaulty i przelatuje przez palety. I oczywiście nie możemy tak sobie latać cały czas dronem po całej mapie, mamy power, czyli po prostu zakładam, że może po prostu pewien dystans tylko i wyłącznie latać jako dron. A co jest istotne, to jest to, że możemy tym dronem po prostu się wpierdzielać w survivorów. Będziemy mogli właśnie zrobić takiego charge'a i po prostu lecieć naprzód do survivora. I teraz moje pytanie.
Czy, bo tu właśnie też piszą, że właśnie stracimy health state, jeżeli nas walnie dron. I teraz właśnie moje pytanie. Jeżeli dron będzie szybszy, 130% speeda, jeżeli będzie przelatywać przez palety i okna, to ja nie mówię, że tak będzie, no ale to jest chyba logiczne, że dron będzie przelatywać, chyba wydaje mi się. To czy w sumie nie będziemy mogli zrobić tak, że przelatujemy do surwa, wjeżdżamy w niego po prostu instantowo i dostajemy hita. Nie wiem, jak będzie długo się charge'ować ten hit, więc możliwe, że będzie jakiś tam szansa na ale wydaje mi się, że to raczej nie będzie zbyt długie, bo to by było bez sensu. A no jednak <laughs> wydaje mi się, że będziemy mogli bardzo łatwo polecieć tego Survivora, więc osobiście mam z tym problem i wydaje mi się, że to będzie trochę bullshit. Oczywiście tutaj też jest informacja o tym, że muszą być aktywne przez pewien czas. Ale właśnie też pytanie, czy będziemy mogli grać tak na loopie, że stawiamy drona, zonujemy surwę, on stoi pod paletą, bo nie chce dać nam M1, czekamy, aż dron się odpali, sterujemy nim, wjeżdżamy surwa, surf ranny, dobijamy M1. Wydaje mi się, że to nie jest jakiś najciekawszy gameplay, ale tak mi się wydaje, że potencjalnie będzie można zrobić. Mówię, nie wiemy, nie mam dokładnej informacji, ale tak z tego, co tutaj czytam, dla mnie osobiście wynika. I nie podoba mi się to. No i tak samo już mówią, że właśnie usuwają te wszystkie efekty w tle, czyli Hindered, Haze, Lock-on, Claw Trapy, wszystko to usuwają, żeby po prostu była bardziej czytelna. Czyli Killer, który po prostu stoi sobie dronami i się wpierdziela w surwów. <laughs> Co nie będzie mógł ich powalać, przynajmniej tutaj nic nie widziałem dronami, więc przynajmniej może tyle. Taki a la Legion, można powiedzieć. Teraz drone hacking. Tutaj w sumie dużo się nie zmieniło. Mamy po prostu kwestię taką, że kiedy zniszczymy drona, no to widzimy aurę Skull Merchant, żebyśmy wiedzieli, co ona robi. Nie wiem, po co to. A jeżeli sfailują, no to dostajemy Killer Instinct, gdzie oni dokładnie są. Ale nie oszukujmy się, ta minigra na Skull Merchant nie jest zbyt trudna, więc jakby cała ta zmiana jest dla mnie osobiście bez sensu, a tylko właśnie film Skull Merchant, bo widzimy dokładnie, gdzie ona jest. I mamy Red Light, Green Light, czyli będziemy mieć taką dodatkową powerkę, która daje indicator survivorom, że ona się odpala i jeżeli jakikolwiek sur będzie się poruszać, właśnie będzie chodzić albo biegać, no to będziemy po prostu go widzieć na radarze. Ale można to też ograć po prostu stojąc, crouchując, albo będąc w lookerze, chociaż no wtedy stoisz, więc jakby whatever. Więc to będzie taka informacja, że oni się będą transportować po mapie, będziemy mogli tak trochę im jakby przeszkodzić, czy coś w tym stylu, żeby bali się, że wiemy o tym, tylko z drugiej strony co my zrobimy na daleko? Może go zranimy sobie wyżej dronem, jak będzie gdzieś w pobliżu? No osobiście dla mnie to też nie widzę jakiegoś większego sensu tej powerki, ale może czegoś nie widzę. Mówię, zobaczymy, jak to będzie jeszcze w praktyce, jak to pozmieniają potencjalnie, ale no jak widzicie, dla mnie osobiście ten killer wydaje się taki, no bardzo meh. Bo albo będzie giga słaby, no bo co, stawiamy drony, nie mamy żadnego właśnie haste'a, nie mamy żadnych claw trapów, mamy tylko pozyskany, które mam rozumieć, że chyba nic nie robią, tylko po prostu dają informacje, gdzie one są. Znaczy, gdzie są survivorzy i będziemy mogli właśnie sterować dronem i właśnie zranić survivora za free na loopie. Albo w ogóle będzie to łatwe do dodge'owania i w sumie ona nic nie będzie robić.
I właśnie będziemy mogli jeszcze hakować te drony i widzieć albo Survivora, albo Killera i jeszcze właśnie tego Ultimate Red Light, Green Light, że okej, będzie widzieć Survivorów, jak będą chodzić, no ale co z tego, jak będą chodzić? Nawet jeżeli będzie wiedzieć, gdzie on jest, na tym swoim radarze, to co ona zrobi na daleko? No co najwyżej po prostu sobie walnie drona, co nie? Jeżeli tam będzie gdzieś w pobliżu. To osobiście wydaje mi się to takie strasznie bez sensu. Jakby okej. Fajny pomysł, że właśnie można sterować dronem, jest to mega ciekawe, ale wydaje mi się, że jeżeli to będzie właśnie gameplayowo wyglądać, że mówię, przechodzić przez okna palety jak chcesz, jesteś szybszy i po prostu jesteś pod serwerem, cyk, instantowo w niego wjeżdżasz, wydaje mi się to po prostu totalnie bez sensu i będzie po prostu męczący killer, który będzie miał za free zranienia, albo przegrać M1 killerem, żeby kogoś powalić. Nie specjalnie mi się podoba ten design. Na przykład Kaneki <laughs> aktualnie w sumie też jest takim trochę legionem. On bardzo łatwo tego rani, ale będzie miał bardzo fajną mobilność po mapie. Będzie mógł właśnie tymi tentaklami się poruszać. A tutaj on będzie mieć drona, który po prostu rani Survivora. Błagam, żeby mnie powalał, bo jeżeli tak będzie i faktycznie to będzie taki design, że po prostu może wyjechać surwa i od razu go powalić, no to czuję się trochę, jakbyśmy grali na Twinsa. No Twinsy nie są najciekawszym killerem. Więc nie wiem, no mi się osobiście ten design nie podoba. <laughs> Sądzę, że to jest totalnie głupi pomysł i nie widzę sensu totalnie jakby, jak ten killer ma działać. Ja osobiście jestem zawiedziony, że naprawdę oni cały czas forsują te drony. Po co te drony? Jakby drony moim zdaniem powinny być trochę jak znaczy może inaczej. Jaka jest moja wizja na Skull Merchant? Osobiście sądzę, że drony powinny być trochę jak zombie Nemesisa, czyli właśnie one sobie po prostu latają po mapie randomowo i skanują zona, utrudniając po prostu survivorom poruszanie się po mapie. A sama Skull Merchant powinna mieć po prostu jakąśkolwiek inną powerkę, może nawet kilka powerek. To jest killer, który jest techniczny, tak? Ona ma tą rękę, może ręka powinna być jakieś, nie wiem, dasze, takie dojeżdżanie do przodu, może powinna jakieś darty strzelać, cokolwiek. Jakby jest tyle możliwości, że ona jakiś mechaniczny, jakieś dzieło zrobić, które pomaga jej w chase'ie, zrobić jakiegoś ciekawego killera, to nie, oni cały czas forsują te drony i dla mnie osobiście to jest giga, giga słabe. Strasznie mi się to nie podoba, bo wydaje mi się, że też właśnie to jest taki problem, że jak oni sami stwierdzili, że po prostu ludzie mają złe wspomnienia z Skull Merchant, no i będą cały czas widzieć te drony i będą mieli oh my god, Skull Merchant. A jakby zobaczyli totalnie nową powerkę, potencjalnie podeszliby do niej troszkę inaczej. Po prostu faktycznie byłby to inny killer, a tutaj będzie po prostu takie PTSD się ludziom też odpalać. Ale no, drony to dla mnie jest tak kijowy design, to jest tak nudne, jakiś aktywny killer, naprawdę, nie wiem, też i granaty, może ja sobie na przykład wyobrażałem, jak był teaser Skull Merchant, był taki teaser, że był taki boksik na Macmillanie. To gdyby na przykład Skull Merchant miał na przykład trzy powerki, coś na przykład jak, nie wiem, Dracula, że on musi powiedzieć na przykład takiego boksa i może wymienić swoją rękę i będzie miała inną powerkę, na przykład, nie wiem, ma innego drilla, ma właśnie jednego na przykład z dartami, jedno na przykład takie daszowanie, cokolwiek. Jest tyle możliwości, naprawdę, ona po prostu jest technicznym killerem, Mogłaby stworzyć po prostu każdy sobie jakikolwiek wynalazek by sobie wymyśliła i mieć naprawdę ciekawą powerkę. No a niestety ciągle stoimy z dronami i ciągle będzie po prostu to takie meh. Nie wiem, dajcie znać, co o tym sądzicie, czy ja podchodzę tak trochę negatywnie do tego, czy też może sądzicie, że to jest nawet ok. Czy będzie to lepsze od aktualnej Skull Merchant? Pod względem siły pewnie tak. Ale pod względem funu może podobnie. Nie wiem. Jakby osobiście wolałbym zobaczyć naprawdę jakiś taki full rework, odejście od tych dronów, jakieś po prostu większe zmiany, a nie ciągle forsowanie tych dronów. A nic. Tyle zamówienia, guys. Zapraszam na Twitcha, link w opisie, tam więc nagrywamy DBD. No i co? Trzymajcie się, miłego.